Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun Poland w kolejnym odcinku Wing Tsun w metaforach. Dzisiejszy cytat będzie, myślę, taką kontynuacją motywacyjną z odcinka z początku tygodnia i brzmi następująco. Bądź sobą. Wszyscy inni są już zajęci. Oscar Wilde. Są takie cytaty, nad którymi muszę się troszeczkę zastanowić, zanim będę wiedział, co chciałbym Wam powiedzieć. Ten po przeczytaniu od razu e, wzbudził we mnie taką potrzebę podzielenia się z Wami tymi słowami. I teraz, jak ja bym go chciał skomentować? Bardzo często w życiu mamy tak, że lubimy podążać za modą, czyli wszystko, co jest popularne, musi być dobre. Czyli wszyscy chodzą na siłownię, ja chcę też chodzić na siłownię. Chodzą na basen, też chcę chodzić na basen. Biegają, ja też chcę biegać. Chodzą na boks, ja też chcę chodzić na boks. Chodzą na Krav Magę, ja też chcę chodzić na Krav Magę. I tak dalej. Ja chciałbym tutaj Was gorąco zachęcić do tego, żebyście znaleźli swoją drogę. Jeśli to jest basen, niech będzie basen. Siłownia, ok. Karate, boks, każda inna forma aktywności czy spędzania wolnego czasu jest dobra. Pod jednym warunkiem, że czujecie się w niej e, dobrze, tak? Że ta forma aktywności spełnia Wasze oczekiwania. Nie jest przez Was wybrana, ponieważ wszyscy to robią, tylko jest wybrana dlatego, że Wy chcecie to robić. Tak jak ja. Wybrałem Wing Chun dlatego, że w pełni spełnia moje oczekiwania. Daje mi całkowitą satysfakcję ze względu na formę, jak i również na swoją treść. Jeżeli chodzi o życie codzienne, mamy często pragnienie, żeby być jak jakaś konkretna osoba. Nasz idol, nasz wzór, nasz y, mistrz, tudzież osoba, którą się inspirujemy. A tak jak słyszeliście, należy być sobą. To nie oznacza, że jestem jaki jestem i, i tyle, i kochajcie mnie z moimi wadami i zaletami. To chodzi o to, żebyście znaleźli w sobie ten dar, to wasze powołanie, tą waszą mocną stronę, którą należy rozwijać. Jeżeli ona będzie podobna z osobą, którą się inspirujecie, super. Ale nigdy nie będziecie tacy sami.
Nigdy nie zdarzają się dwie identyczne osoby. Pamiętam kiedyś takie pytanie, które padło do Kobe Bryanta. To jest koszykarz, który odnosił niesamowite sukcesy, bardzo utalentowany człowiek z niesamowitymi wynikami. I on akurat e, zaczął, jego gwiazda, jego sława zaczęła błyszczeć po tym, jak Michael Jordan zakończył karierę. I padło do niego, względem niego takie pytanie. Czy chcesz być drugim Michaelem Jordanem? A on powiedział tak. Michael Jordan był jeden. Ja chcę być pierwszym Kobe Bryantem. Ja nie chcę być porównywany. Zresztą tak samo jak u nas w Polsce teraz znowu rozpoczął się sezon skoków narciarskich. Pamiętam, jak również zapytano Kamila Stocha, czy chce być jak Adam Małysz. On powiedział, nie, ja nie chcę być jak Adam Małysz. Adam Małysz był Adamem Małyszem, a ja chcę być Kamilem Stochem, który również osiąga sukcesy w tej samej dziedzinie. Moi drodzy, mam nadzieję, że cytat Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, wciśnijcie dzwonek, żeby dostawać powiadomienie o kolejnych odcinkach, oczywiście z subskrypcją. I pamiętajcie, zmieniajcie się i przede wszystkim zmieniajcie się poprzez rozwój. Jest to świetny czas, pierwszy styczeń za nami, teraz mamy ten miesiąc postanowień. Niech te postanowienia nie skończą się trzydziestego stycznia albo nawet dwudziestego, tylko niech trwają przez cały rok.